Zawsze mnie zastanawiało jako mechanika, czy z chińskimi autami, jak przyjedzie do nas na serwis, będzie problem z częściami. Za mną M G chińskiej produkcji. Pojazd przyjechał na układ hamulcowy tylny oraz obsługę filtry, oleje i tym podobne. Słuchajcie, jest problem z tarczami hamulcowymi tylnymi. One w zamienniku są niedostępne, mimo to gdzieś w hurtowniach, w hurtowniach gdzieś są, ale nie ten typ tarczy. Ta tarcza jest specyficzna, tylko i wyłącznie serwis to ma, czy z oryginału tak zwana tarcza wchodzi i przez przypadek tylko udało nam się je zakupić, bo ktoś zamówił, nie odebrał tego i to leżało. A tak naprawdę jest parę dni oczekiwania na tylne hamulce czy na tarcze. Klocki w zamienniku występują, filtry też, ale szczerze powiem, myślałem, że będą dużo tańsze te części, ale no niestety te ceny czasami są droższe od markowych pojazdów i dlatego powiem Wam szczerze, że dbajcie o swoje samochody.